Kochani, witam Was serdecznie. Zrobimy sobie jakieś czytanie, co ona zamierza. Karty tutaj już e, mam przetasowane i generalnie próbowałam już sobie zobaczyć, tam <laughs> podpatrzeć trochę <clears throat> teraz. I tą pierwszą kartą to jest niestety, ale wieża, czyli po prostu tutaj coś się faktycznie zawaliło i to dosyć poważnie. Przede wszystkim ja odczuwam tutaj duży jakiś taki wstrząs emocjonalny między wami, do takiego stopnia, że <clears throat> nie macie może z, ze sobą kontaktu lub jesteście po prostu w takiej beznadziejnej energii. Mam na myśli, że, że coś, dosyć tutaj bardzo gdzieś się mm, pokłóciliście, mam wrażenie. <clears throat> Przede wszystkim jeśli chodzi o aspekt właśnie związku, tutaj widzę duże jakieś takie zmiany na poziomie przede wszystkim emocjonalnym, ale i też nie wykluczam e, jakiejś zmiany fizycznej, czyli po prostu, nie wiem, jakieś rozstanie między wami <clears throat> mogło być. I przede wszystkim brak jakiejś takiej próby odbudowania tego. Być może, nie wiem, jest to opatrzone jakimś strachem, jakimś lękiem ponownym, czy po prostu gdzieś znowu nie, <clears throat> nie powtórzy się ta sama historia. Następna karta to jest czwórka monet, czyli po prostu chęć wycofania się z relacji, przede wszystkim też <clears throat> jakieś takie emocjonalne zdystansowanie, ale i też brak jakiej, jakiegoś takiego porozumienia, kontaktu ze strony tej osoby. Co jeszcze tutaj widzę? To przede wszystkim niechęć, niechęć do odejścia, ale tak jakby po prostu los zmusza was do zerwania.
Bo być może tutaj czeka Was zupełnie, zupełnie coś nowego lub po prostu ta Wasza relacja się gdzieś przetransformuje na, na inny poziom, tak? Tylko tutaj zbyt dużo gdzieś tam między Wami się wydarzyło, jakichś takich problemów, które po prostu <clears throat> dla Was mogą być dosyć no, niezrozumiałe do końca w tej relacji. Nie wiem, czy tutaj też były może jakieś takie próby jakiegoś oszustwa, jakiegoś, jakiejś zdrady e, i przede wszystkim kłamstw, które w jakiś sposób na, no, nadszarpały tą waszą cierpliwość. Bo myślę, że to wy byliście taką osobą, która w jakiś sposób e, tą relację zakończyła lub chciała zakończyć. Lub jesteście w takim momencie, że chcecie postawić wszystko na właśnie jedną kartę, czyli tak jakby nie wierzycie, że coś tutaj może ulec e, poprawie, nie? Ze strony tej osoby jest po prostu, wiecie, taki duży szok. Duże jakieś też takie niezrozumienie, ale przede wszystkim niechęć w ogóle do jakiejś takiej zmiany, wiecie? Nie wiem, czy ta osoba będzie chciała w ogóle podjąć jakieś takie e, chęć jakiejś takiej poprawy między wami, e, waszej relacji, czy porozmawiać i powyjaśniać wszystko. Wydaje mi się, że jest dosyć na ten moment bardzo taka zamknięta, wycofana. E, nie można do niej po prostu trafić, tak jakby po prostu przechodziła jakiś kryzys w swoim życiu. E, dosyć taki poważny. I tutaj może nie wiem, czy to się wiąże też właśnie, czy to się właśnie wiąże z pracą, czy to się wiąże też e, związane jakieś takie problemy, nie wiem, może z domem, czy to jest po prostu jakiś taki jej problem emocjonalny, z którym po prostu sobie musi poradzić sama. Nie do końca to jest e, zrozumiałe i tak jakby ta osoba oczekuje jakiegoś może zrozumienia.
To jest ta karta Słońca, ale i to też są właśnie karty, które mówią o tym, że ta osoba jakoś, jakąś taką pewność miała, wiecie, was w ogóle, że wy po prostu będziecie, że będziecie trwać w jakimś takim może zakłamaniu, żyć. Bo widzę po prostu tego kogoś jako osobę, która być może wiele razy gdzieś tam nadszarpywała wasze zaufanie. Jako kogoś też, kto może chciał takiej relacji, wiecie, takiej on-off, czyli po prostu bywał, zaraz znowu ponownie znikał i tak to w kółko to samo proponował. <clears throat> W tej relacji tak jakby widzę, że, że tutaj głównie on był takim prowodyrem, takim, jego słowo tak jakby miało być ostatnie w waszej relacji. Karty przede wszystkim pokazują tą osobę, wiecie, w karcie głupca, czyli osoby bardzo niedojrzałej, osoba, która to jest, która jest um, dosyć taka, um, może nie powierzchowna, ale jego uczucia dosyć nie były takie um, trwałe między wami. Mam wrażenie, że <clears throat> być może ta relacja ciągnęła się już jakiś długi czas, natomiast tutaj w ogóle nie było jakiegoś takiego, wiecie, wyznania z jej strony. Z tym głupcem to jest taka rzecz, że być może on będzie chciał znowu zacząć coś od początku. Być może wydaje mu się, że w jakimś stopniu wy się po prostu, wiecie, na, nabierzecie znowu na jakieś jego słowa. Bo ewidentnie tutaj coś po prostu się między wami spaliło. <clears throat> Tutaj jest bardzo dużo takich, wiecie, arkan dużych, które sugerują o tym, że naprawdę się tutaj między wami podziało i <clears throat> być może nie wykluczam, że tutaj może pojawi się jeszcze jakaś osoba w waszym życiu. Tylko właśnie musicie sobie, wiecie, podejść trochę do tego z dystansem, nie otwierać się za bardzo na nowe osoby do końca.
Ewidentnie tutaj w tych czytaniach od kilku dni się pokazuje jakaś nowa energia. <clears throat> Przede wszystkim Was widzę jako osoby, które potrafią w związku naprawdę bardzo dużo oddać osobie. Wiecie, naprawdę, pokazujecie się jako osoby, które e, przede wszystkim zawsze może w życiu były wykorzystywane, aniżeli właśnie gdzieś to całe swoje dobro, swoje serce oddawały komuś, e, a druga osoba tak jakby ciągnęła od Was e, tą energię przede wszystkim. To także, wiecie, takie ciągłe próby naprawiania czegoś, powrotów jakichś. E, tak naprawdę gdzieś ta osoba przychodziła e, ciągle z tym właśnie pustym kubkiem do Was, e, bo wiedziała, że Wy zawsze go im napełnicie, czy to właśnie czymkolwiek to może dla Was e, znaczyć. I chcę Wam powiedzieć, że po prostu jakąś tutaj lekcję ważną przechodziliście w swoim życiu teraz. Być może to jest związane właśnie, wiecie, z, właśnie z tą wartością siebie. Masz po prostu się stać właśnie tą królową monet, która dba o siebie, która <clears throat> kocha siebie, która kocha spędzać czas sama ze sobą, e, której niepotrzebny jest facet do tego, żeby być szczęśliwą, bo ona sama z siebie jest szczęśliwą osobą i ona nie potrzebuje kogoś, kto, e, kto jest jakby jej tak potrzebny do takiego szczęścia, że um, hmm, tak jakby ty masz żyć e, pełnią życia. Nie masz na to patrzeć, czy ty będziesz w związku, czy nie będziesz w tym związku. E, masz czuć pełnię właśnie sama ze sobą, nie poprzez właśnie drugą osobę.
Druga osoba tak jakby ma być dodatkiem do twojego życia, a ty e, nie możesz się tak jakby ciągle skupiać na, na tej drugiej osobie, że ona w jakimś stopniu musi być z tobą w związku. Czy po prostu w każdym innym, innej osobie szukać e, właśnie tej osoby do związku. Bo nie wszyscy, którzy gdzieś tam do nas przychodzą, no chcą stworzyć z nami relację, tak? Może to być po prostu stricte zwykła relacja jakaś taka, wiecie, przyjacielska czy koleżeńska. Um, że macie po prostu tutaj jakąś lekcję ważną do odrobienia w swoim życiu, związaną właśnie z, z, z czymś, co po prostu macie w sobie. Może tego nie wiedzieliście, może czegoś właśnie nie dostrzegaliście, że gdzieś ciągle wchodziliście w jakieś relacje i teraz być może jakaś nowa relacja tutaj przychodzi, żeby właśnie sprawdzić was, czy, czy zdaliście właśnie ten test pozytywnie. Szóstka kielichów to jest też e, dla mnie taka energia, wiecie, takiego powrotu do, do takiej jakiejś takiej beztroski, do, do takiej energii właśnie, gdzie, gdzie sobie może zaczniecie przypominać pewne rzeczy, ale i też wasze jakieś pewne zachowania. Być może zatraciliście tutaj coś właśnie w tej osobie tutaj, bo tutaj pokazuje się naprawdę relacja, która mogła was e, wiele nauczyć, ale i też mogła po prostu coś w was y, zmienić na tyle, że, że po prostu straciliście jakąś, jakąś, jakiś sens w ogóle w swoim życiu. Nie wiem, do kogo jest to czytanie. Wydaje mi się, że to jest do jakiejś małej grupy osób to czytanie. Ale chcę ci powiedzieć, że po prostu cokolwiek e, przeszłaś w swoim życiu, e, co było po prostu okupione jakimś smutkiem, żalem i rozpaczą, e, to los ci tutaj chce zwrócić coś. Coś w postaci być może właśnie nowej osoby. Tylko tutaj trzeba pozamykać jakieś pewne rozdziały, które już po prostu powinny dawno być zamknięte, a ty dalej gdzieś tam e, forsujesz te drzwi z powrotem i, i nie chcesz po prostu tego raz na zawsze zamknąć. Robisz po prostu sobie jakąś ogromną krzywdę tym.
Masz, masz możliwość tutaj być szczęśliwą, szczęśliwym, ale z jakiegoś po prostu powodu nie chcesz wejść w to, po prostu w tą energię, um, która chce ci coś przynieść dobrego. Ty może jeszcze tego nawet nie zauważasz. Dlatego tak jak mówię, jeśli tutaj przepracujesz właśnie coś w sobie, coś, co od dłuższego czasu być może nie chcesz zauważyć świadomie, boisz się po prostu dotknąć coś. Być może tutaj też chodzi o kwestię wybaczenia komuś czegoś. Czegoś, co po prostu nie potrafisz wybaczyć. Ale gwarantuję ci, że jeśli dotkniesz czegoś, co po prostu bardzo gdzieś tam na dnie tej twojej duszy masz, coś, co po prostu gdzieś tam kiedyś zamknęłaś i powyrzucałaś te kluczyki, to myślę, że znajdziesz ten właściwy klucz i przyjdzie do ciebie po prostu odpowiedź. Wydaje mi się, że to będzie jakiś taki oczyszczający czas dla ciebie niedługo. Musiałam przerwać, wiecie? Musiałam czytanie na chwilę przerwać. Ale to, co chcę ci powiedzieć, to żebyś po prostu gdzieś w spokoju włączyła sobie jakąś po prostu spokojną muzykę i spróbować zrobić jakąś medytację właśnie związaną z tym dzieciństwem. Jeśli potrzebujesz takiej medytacji, oczywiście mogę Ci w tym pomóc. I nawet jeśli ktoś potrzebuje jakiegoś czytania, to zapraszam na mój WhatsApp, na którym zawsze jestem i zawsze odpowiem. Ale chcę Ci powiedzieć po prostu, że przychodzi po prostu dla Ciebie taki czas, kiedy musisz to wyrzucić z siebie. Kiedy już nie możesz iść naprzód, w nową drogę, z czymś, co po prostu Ciebie w jakimś stopniu stop, stopuje. Więc to, co jeszcze tutaj widzę, to to, że jakaś zmiana musi się tutaj dokonać. Chcąc czy nie chcąc, musisz, po, musisz pozwolić po prostu temu odejść. Bo chcąc iść po prostu w zupełnie coś nowego, zobacz. Tutaj los ci coś da fajnego. Nie dość, że mo- może osobę, która będzie bardzo stabilna finansowo, ale i też właśnie emocjonalnie, z którą będziesz mogła stworzyć właśnie szczęśliwą rodzinę. I to dosyć szybko tutaj mi się pokazuje, bo karta Rydwan to jest bardzo e, karta, która e, przy, przyspieszy, czyli energia ruszy po prostu z kopyta. I to, co chcę Ci powiedzieć, to czy nie warto po prostu poczekać na to? Na to i na to. Zobacz, dwie dziesiątki tutaj masz i rydwan.
Musisz po prostu wyjść z tego marazmu, wiesz? Musisz wyjść. Musisz wyjść z tej energii po prostu, tego takiego zasiedzenia może. E, wyjść do ludzi przede wszystkim też. Spróbuj to przerobić, co, co tutaj cię w jakiś sposób e, dręczy. Ja wiem, że masz na to siłę i nawet jeśli jesteś naprawdę w ciężkim momencie, e, to wiem, że sobie poradzisz z tym i wiem, że cokolwiek by się złego nie wydarzyło w twoim życiu teraz lub cokolwiek jest beznadziejne dla ciebie, naprawdę, że jest naprawdę jakaś tragiczna sytuacja dla ciebie. Być może musisz po prostu swoje życie od nowa um, pozbierać. Ale wiem, że sobie poradzisz i wiem, że to, co czeka przed, przed tobą, to jest zupełnie coś innego niż to, co teraz. To, co myślałaś, że jest pozornie piękne e, z wierzchu. <laughs> Wiecie, jak ten kolorowy taki cukierek. Oglądasz go z wierzchu i, i myślisz po prostu, a ale zajebisty, pewnie jest mega. A tutaj potem wychodzi jakieś takie nieciekawe nadzienie. Um, bo tak naprawdę nigdy nie mamy pewności, na kogo trafimy w swoim życiu. Czy trafimy właśnie na takiego właśnie cukierka, e, czy trafimy właśnie na jakąś wartościową osobę. Ja myślę, że ta osoba w jakiś sposób naprawdę cię gdzieś tam skrzywdziła. I ta relacja też ci bardzo dużo otworzyła. Ale może tak miało być w jakiś sposób, że miałaś przejść coś. Czy miałaś właśnie? Musicie sobie to odwrócić. Może miałeś przejść przez jakieś po prostu wyboje w swoim życiu. Um. To jest po prostu, zobaczcie, obfitość nie dość, że emocjonalna, to i materialna. Um. I to dosyć szybko się zbliża. Naprawdę dosyć szybko się zbliża. To może być tak, że ta relacja po prostu ona z dnia na dzień, jeśli ktoś się pojawi, ona po prostu tak się rozwinie z impetem, że wy nie będziecie po prostu w stanie już myśleć o tamtej drugiej osobie. Tak jak po prostu ta osoba was w jakiś sposób odczaruje. Ta nowa. I mimo, że możecie mieć strach wejść w coś nowego, to czasami warto zaryzykować, chociażby, żeby po prostu spróbować. Nie zamykać się na szczęście w swoim życiu.
Ja też zapraszam Was na moje dwa pozostałe czytania <clears throat> na moim kanale. Musicie wejść, po prostu kliknąć w Nocną Wiedźmę pod filmikiem i potem w zakładkę wideo i tam wyświetlą Wam się aktualne moje filmy. Zapraszam Was też do lajkowania mojego profilu, komentowania przede wszystkim, ale i też, żebyśmy po prostu uzbierali już te osiem tysięcy, moje upragnione osiem tysięcy, że tak powiem. A w następnym filmiku po prostu em, będę robiła losowanie i być może ktoś wygra też kosmogram i plus dwa czytania, tak? Te czytania, nie wiem, będą miały może z dwa, trzy pytania, takie najważniejsze do mnie, e, na które Wam odpowiem. Oczywiście trzem osobom. E, właśnie dwie osoby wygrają jakieś pytania darmowe oraz, em, no ten kosmogram, tak? Tylko tutaj jest warunek, żeby znać po prostu swoją datę urodzenia. E, I to będzie w takim pliku przeze mnie wykonane. Także zobaczycie sobie Wasze układy planet, jak się układają. E, taki kosmogram oczywiście też można sobie urodzeniowy zamówić. Tam po prostu będziecie mieć wszystko od A do Z, e, czyli po prostu na co uważać, na co, co, co może przyjść do Waszego życia w, w, poprzez układ jakichś tam planet. E, praktycznie tam wszystko je-, będzie wypisane. Także widzę tutaj naprawdę ogromną zmianę na plus. I ciągle mam w głowie, że ta, jakieś takie słowa, że ta zmiana musi się dokonać, że to się musi dokonać. Nie wiem, cokolwiek to znaczy dla Was. To tak usłyszałam właśnie w tej głowie mojej. Wiem, że będzie wam tr-, wiem, że będzie wam ciężko i trudno zrobić coś. Bo kiedy po prostu ktoś zostawia was z roztrzaskanym sercem, e, to jest ciężko to pozbierać. Jest ciężko w ogóle całkowicie przetransformować swoje życie, ale myślę, że ta zmiana wam pozwoli naprawdę na, na jakiś po prostu skok duży w świadomość i, i wy nawet nie wiecie, co was czeka. Ale ja wam tego na razie nie powiem.
Bo stwierdziłam, że codziennie będę Wam wrzucać jakieś czytanie teraz. Żebyście po prostu mieli i oglądali w święta. Zobaczymy po prostu, co to wszystko przyniesie. Także kochani, pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam wszystkiego dobrego.